Na wczesnych etapach projektowania fabuły demon wyznawany przez sektę z obozu na bagnie miał zwiastować apokalipsę, zaś członkowie bractwa od początku byli świadomi jego natury i składali mu ofiary z ludzi, by oddalić w czasie koniec świata. Potwierdzeniem tego jest ten screen, gdzie w ofierze zostaje złożony kopacz. Ten koncept art, na którym widnieje krypta wraz z ołtarzem do składania ofiar oraz dwoma posągami Ogronta, czyli Starego Śniącego. Imię Kor-Angar od tyłu Ragnarok, czyli koniec świata w kulturze wikingów, również może nawiązywać do apokalipsy, którą miał zwiastować Śniący. Odnalazłem jeszcze tekst pochodzący ze starych manuali, który mówi o apokalipsie. Pozostałością tego konceptu może też być Bal Lukor, który chciał złożyć nas w ofierze.
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
To wszystko twoja wina! Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie! Ja, ja!